Siema pany. Tam wam wstawię filmik, jak my skończyli. No, nie wszystko, ale to pomalowane stukateria, wszystko porobione, lampy powiesone. I ten, dostała podłoga zagruntowana szczepnym, tam mamy siatkę z klejem pod płytki, żeby było usztywnić to O S B. Niedzielę się będzie kończyć. Takie już tu skoki, drzwi omalowane. Przyjechał ten gościu, nie chce, nie chce robić dymu, nie? Nie wiem jak z tym hydrau-, hydraulikiem, ale porę grosy wziąłem. No to jest w poniedziałek. Nie wiem. Bankomat nie wypłaca takich, takich kwot, jak ja bierę, czy co. Zobaczymy. <laughs> Ale coś jest, na zerówkę będzie. To się jadę właśnie, to se czasne. Wezmę se może cztery. A tak to... No nie, no na razie nie ma co obgadywać nic, nie? Trochę był spocony. Ale nie trzeba, nie trzeba też chwalić dnia przed zachodem słońca, nie? Bo zobaczymy. Ale się tuce wszystko w tym aucie, bo graty wiedzę, wszystkie tam szpachelki i te. Nic nie słychać pewnie. Tam wam wstawiłem filmik, że mnie reklamy blokują, nie? To si zazdrosno mętka <laughs> mnie pod tego tało, ale zgłosiłem i jest wszystko już okej. Tam, gdzie były zablokowane, to my zwrócili dolary. Choć się nie wyświetlały, bo to nie jej wina, znaczy się no nie moja, nie? Tamten ucierpi, co zgłosił niesłusznie. I o też się dowiem w swoim czasie. Na razie oni to jeszcze rozpatrzą i ten. I mi odpisał, kto, który widz taki to to zrobił. Zmisą go z błotem, tu na filmach. Lepiej, żeby sobie już usunął Facebooka i inne media jak ma, społecznościowe. Bo wygrzebę wszystko i tu wam upublicznie. Tak się nie robi. My tu są do rozrywki, a nie jakieś zgłoszania. Nic wam to nie da. Bo ja tu prawdę pokazuję i żarty, nie? <laughs> Ale są takie zawistne, nie? Jak to w Polsce, nie? A po co on ma mieć dolary, nie? <laughs> Ale to nic nie da. Wiem, że to też fajne chłopaki są. Dużo jest tu fajnych i cieszę się, nie? Lajkuję ta, komentuję tam. Tak trzeba. Każdy robi w życiu to, co mu pasuje, nie? Jaki ma plan na niego, to go realizuje. Ja mam swój. Myślę, że do końca roku go osiągnę, do końca roku. Tak sobie daję właśnie poprzeczkę. Będziemy płynąć w rzece dolarów, jak to mówią.
Ci, co są ze mną tu cały czas i wspierają kanał, też będą nagrodzeni. Pamiętajcie. Ja o was nie zapomnę. Czy ja będę na tym stopniu, czy będę już na samym szczycie, będę o was pamiętał. Bo my są z jednej krwi, nie? <laughs> Budowa i budowa. W żyłach płynie cement z utwardzacem. Jak jest to. Na razie pan, jeszcze wam tam wstawię. Tam mam jeszcze już na, o, wrzucone trzy filmy fajne. Fajne, fajne, tylko że są na etapie odwołania, nie? No bo to zanim ten proces wszystko mi teraz mi puszczają, dopiero je publikuję, nie? Zanim to przyjdzie, to jeszcze muszę wszystko rozpatrzyć i później inaczej już na to będę patrzeć, bo to zgłoszenie pójdzie w cholerę, nie? A tego gościa to tak, gościa czy działka, nie wiem co to jest, ale żegnaj się lepiej już, bo będzie grubo. Albo blokuj wszystkie media, albo usuwaj media społecznościowe. <laughs> Bo jestem mściwy jak... Uff. Nie lubię czegoś takiego, panowie. Czymta się. Wszystkie fajne oposy i dziołski. Udanego weekendu dla was. Nie poopijojta się. Cóż to. Na razie, hej!